Drugim miastem, które odwiedzamy w Kostaryce, jest La Fortuna.
Jesteśmy tutaj już od wczoraj. Przyjechaliśmy transportem publicznym z Santa Elena. Poszło nam to naprawdę sprawnie. Byliśmy już na miejscu około 15, ale wczoraj tak padało, tak siąpiło, że no nie było opcji, żeby wyjść na te miasto, zobaczyć, przejść się. Ale dzisiaj już od samego rana jesteśmy w trasie.
Zaczynamy trekking i ciśniemy na wulkan Cerro Chato, który jest stratowulkanem i jest wyjątkowy na swój sposób, bo w jego kraterze znajduje się jezioro, w którym można pływać.
Jedyne, co może nas dzisiaj powstrzymać, to pogoda. Dzisiaj od około południa ma padać, ma cały czas padać, siąpić, a trasa, na którą się udajemy, jest mocno błotnista.
Dokładnie.
I dostaliśmy info od naszych znajomych, którzy tam byli, że jak będzie mocno padać, to żebyśmy sobie to przełożyli. Ale 2 dni ma mocno padać, a my tu będziemy tylko 2 dni.
Dlatego się nie poddajemy i ciśniemy i żadne błoto nas nie pokona.
Cały trekking od centrum miasta trwa około 5,5 godziny, około godzina 15 na dojście do punktu, no i później już na trasie wejście plus zejście. Lekko ponad 4 godziny, zależy od tempa, także
Z miasta możecie wziąć szatla za 3 dolce i podjechać pod bramę, z której zaczynacie trekking. My stwierdziliśmy, że...
robimy taką rozgrzewkę godzinną przed tym trekiem, nie pada. A więc pierwszy etap, dojście do punktu, z którego zaczynamy już główny trek, do napisu Fortuna i właśnie stamtąd zaczniemy przedzieranie się przez lasy mgliste. No i weszliśmy, moi drodzy, na szlak. Zaczyna się zabawa, zaczyna się jazda, jest ślisko, wilgotno. No ale co, jak się zdecydowaliśmy, to idziemy w to. Ale na te stopnie też musicie uważać. Póki co traska naprawdę nie najgorsza. Trochę stopni, jest jakiś taki ala żwirek usypany. Troszeczkę ślisko, ale naprawdę myśleliśmy, że będzie gorzej.
Patrzcie, tutaj nawet dostrzegłam strzałkę, <laughs> więc jest oznaczone.
Jest jakiś szlak, no. Choć w drugą stronę, cofa nas.
Ja nie wiem, czy ja wspominałem, ale my ten szlak robimy troszeczkę na nielegalu i korzystamy ze szlaku, który jest tak naprawdę szlakiem płatnym, jest końcówką szlaku, który się wchodzi, jeżeli chce się zobaczyć wodospad La Fortuna. Mijamy tutaj trochę turystów, się pytają, czy w dobrą stronę idą, bo my idziemy w przeciwnym kierunku. My tak, zaczęliśmy po prostu z innej strony, ale musimy trochę przejść tym szlakiem, żeby dostać się już na ten nasz bardziej ukryty. No i dobra, teraz przyszedł czas na tą nieoficjalną część trasy, bo tutaj kończy się hike tour. Patrzcie tutaj, drut kolczasty, płot, ale jedna odnoga leży i nie ma płotu. Ludzie po prostu tędy przechodzą. Jest to dosyć popularny proceder z tego, co czytaliśmy na necie, ale zaczyna się za to przygoda. Błotnisto, bagnista. Jak tam trasa, Klaudyna?
Bardzo fajna, wymagająca, interesująca, ciekawa. Jeszcze takiej trasy nie robiliśmy.
Patrzcie, dla mnie to to jest tor do bobsleja. Idzie tam nabrać takiego rozpędu, a tak naprawdę są to takie koryta, <laughs> bo tu spływa po prostu po tych licznych opadach, które mają tu miejsce woda. Dobrze, że nie pada.
No.
Dobrze, że nie pada, bo tak byśmy się ślizgali. Chociaż chyba ważniejsze, żeby nie padało, jak będziemy schodzić.
Schodzić, bo może być jeszcze gorzej.
Rozpadało się jeszcze jak na złość na koniec przy zejściu w najcięższym fragmencie, ale już dotarliśmy właśnie do laguny. Było ciężko. Wygląda to tak. Garstka osób. Mgliście. Ale co tam ważne, dotarliśmy. Co, kąpiemy się?
Nie wiem, <laughs> ale kurde, jak już tu doszliśmy, to fajnie by było się wykąpać.
Jak woda zimna?
No taka chłodna trochę. No jest chłodna.
Ej, patrzcie jak leje. Jesteśmy już w płaszczach, ciśniemy, bo zaraz nie dojdziemy. Tak się kurde zrobi ślisko, uciekamy stąd. Ej, ja naprawdę nie kłamałem z tą rzeką. Patrzcie, co się dzieje. Masakra. Trzeba uważać, bo jest niebezpiecznie. Powiem wam, że takiego hardkoru to ja się nie spodziewałem.
No ale jak to mówią.
Nie cela droga.
No sapevo.
A kolejny dzień w La Fortunie upływa pod znakiem gorących źródeł.
I El Salto.
<laughs> El Salto. Jesteśmy tutaj z koleżanką z Włoch, z Bolonii.
Ciao, I'm Italian.
Potrzebujemy dzisiaj troszeczkę odpoczynku po wczorajszym wymagającym trekkingu. Także będzie regeneracja w gorących źródłach. Pogoda na razie dopisuje, nie jest deszczowo, nawet się rozpogodziło. A my w pierwszej kolejności ciśniemy właśnie na El Salto. Nie wiem, czy będę robił salta, ale ponagrywamy, pochillujemy sobie tam i zobaczymy, jak dalej się dzień potoczy. No i dotarliśmy. El Salto, moi drodzy. Wchodzi się z głównej ulicy, za mną jest taki mostek.
Bardzo fajne, naprawdę polecam. Rzeka co prawda <laughs> ma zimną wodę, ale jak się zanurzy, rewelka.
Nam jest to naprawdę potrzebne w ramach regeneracji na nasze styrane nogi po 2 razy 20 z hakiem kilometrów.
Tak.
Więc bardzo fajna atrakcja, darmowa.
Tak, 20 minut z buta od miasta, także super.
Idealnie na taki chillowy dzień i odpoczynek, jest dużo lokalsów, można popływać, pomoczyć się.
Są liny do skakania, jakbyście chcieli.
Są liny do skakania. Taka, wiecie, dla budżetowych backpackersów, no idealnie na jakąś pierwszą część dnia, powiedzmy, nie? Przed zwiedzankiem. I takie to właśnie salta El Salto. A w drugiej części dnia udaliśmy się do gorących źródeł El Choin.
El Choin.
<laughs> Tak, są one darmowe, 15 minut od centrum. Koszt Ubera to jakieś 28 zł. No i co? Pierwsze <laughs> wrażenia, gdzie my jesteśmy? Pod jakimś mostem, ale tu się, słuchajcie, przechodzi i przechodzi, jest pełno ludzi. Patrzcie zresztą sami. To jest ten most. Jest mega ciemno swoją drogą. A tam kąpią się ludzie. Trzeba tam jakoś przejść. Jak tam, Klaudyna? Gorące źródła?
O, fajnie, cieplutko, elegancko.
Nie spodziewaliśmy się tak ciepłej wody, co?
Nie.
Rewelka! I tym oto akcentem kończymy naszą krótką, ale jakże intensywną wizytę w mieście La Fortuna i udajemy się w dół kraju do miejscowości Alajuela.
Tam też próbujemy swoich sił z transportem publicznym, który na Kostaryce niestety, ale jest bardzo kiepski. Tym razem nam się poszczęściło i przy jego pomocy mogliśmy odwiedzić Hidden Gem, czyli taki ukryty klejnot, jakim był wodospad Los Chorros. PS. Darmowy wodospad, a to na Kostaryce rzadkość. No, słuchajcie, szok. Autobus dowiózł nas
Praktycznie pod samo wejście. Dosłownie tylko kilometr musieliśmy dojść do głównej bramy.
i na starcie powitała nas taka dziewczyna z taką kartką, notesikiem, bo tak jak doczytaliśmy
Wodospad znajduje się na terenie prywatnym.
i potrzebna jest, tak, taki mały tip my to nazywamy, bo kwota nie jest ustalona.
Dobrowolny datek dosłownie.
Tak, my daliśmy około 2 dolców za osobę i mamy teraz 20 minut spacerkiem do wodospadów przez ten właśnie teren prywatny. Jest całkiem miło, sympatycznie.
Bardzo przyjemnie.
Patrzcie sami, tam się jakieś krówki pasą. Takie poletko. A to
Ale niech Was nie zmyli informacja, bo na samym wjeździe jest duży plakat informujący, że miejsce jest zamknięte. Ale to nieprawda.
mam nadzieję, że nasze sandały podołają tej trasce, bo niestety nasze buciki pełne dalej się suszą po ostatnim trekkingu. No i w związku z tym zostały nam sandały. Ale jeszcze nie pada, jest sucho. Trasa też nie jest jakaś wymagająca, więc damy radę. Jak coś, tu mamy skarpety nawet do sandałów. <laughs> Jak typowe Polaczki. Myśleliśmy, że mamy prywatny wodospad, ale jest cała ekipa. <laughs> Ale proszę bardzo, popatrzcie tutaj. Woohoo! Ale to jest super miejsce, powiem wam, nie spodziewaliśmy się. Piękna natura, można się wykąpać, super fotki.
I bardzo mało turystów, bo miejsce nie jest aż tak odkryte.
O, i bezpośredni transport.
A to się ceni w Kostaryce.
To się ceni w Kostaryce, także naprawdę sprawdzajcie to miejsce i zachęcamy serdecznie do odwiedzin w ramach darmowych atrakcji Kostaryki. A po wodospadach jest nawet miejsce, gdzie można zjeść taki lunchik. W naszym przypadku jest to tuńczyk, krakersy,
Marchewki.
marcheweczki. No i czekamy na busika o godzinie 15, więc wszystko pięknie, idealnie.
Idealnie.
Nie złapał nas deszcz, mimo że cały czas pochmurnie, trochę mrzawki było. Także jemy z obstawą. <laughs> A w pakiecie jeszcze mamy odprowadzanie przez pieski. <laughs> Super sprawa. Oby tak dalej. Oby tak dalej, bo dzisiaj już były rozkminy z rana. A że może szybciej z tej Kostaryki spitolić, a że może od razu się przetransferować do Peru czy do Kolumbii, ominąć Amerykę Centralną. Ale takie dni jak ten dają taki zastrzyk dobrej energii i kontynuację tego w sposób, który sobie zaplanowaliśmy, czyli trzymanie się planu jednym słowem. Dlatego jak w życiu, tak w podróży, stick to the plan. Trzymaj się planu, będzie dobrze.